Siema, tam jest Arbuz. A mamy taką sytuację crazy,
I was crazy once.
że nic mi się nie chce, że sobie pogadamy. Sytuacja jest taka na Twitchu, pewnie już ją kojarzycie, że mamy teraz dwie platformy, Kicka, Twitcha. Dużo osób się przenosiło na Kicka, bo Twitch ma Polaków w dupie. Tak to wygląda, że też byłem tego częścią. Dużo jest dyskusji o tym w internecie, ocenia się różnie twórców za to, że przychodzili na tego Kicka, niektórzy za to, że są hipokrytami, których po prostu się hejtuje, że idą na platformę, która jest utrzymywana z hazardu. W tym wszystkim są jeszcze średni twórcy, mali tacy jak ja, ludzie, którzy są z innych pobudek, się chcieli przenieść, jak ja. I tak też ludzie, którzy, nawet inaczej, bardzo mało jest ludzi, którzy patrzą moralnie w inną stronę, bo często jest poruszane, że tak, Kick jest ze strony hazardu, tak, stake'a, a o wiele rzadziej jest poruszane to, że Twitch jest z Amazona, ale rzadko się mówi o tym, co to faktycznie znaczy, bo w stake'u mamy łatwe, chwytliwe hasełko, mamy tutaj hazard. Demonizuje się jakoś trochę to całe środowisko Kicka, jest bardzo demonizowany. W ogóle zapominając, jakim molochem mamy do czynienia, mówiąc o Amazonie i topowym przykładem wad całej globalizacji, o które dzisiaj poruszę wam. Też pogadam sobie, jakie korzyści to daje dla twórców, małych, dużych, jakie to korzyści ma dla mnie, gdzie ja ostatecznie będę streamował, bo spróbowałem też się przenieść na Kicka i czemu to zrobiłem. A może zaczynając od czy moralnych, bo to pewnie bardziej interesuje przeciętnego widza, czy jak korzyści z tego przychodzące raczej są dla jakichś mniejszych twórców, które ja mogę powiedzieć, czy większych. Tak, mamy... Spójrzmy na... Mam takie... Czekajcie, zrobię z takiego Excela fajnego. Arkusz kalkulacyjny, przepraszam, bo Excel to jest chyba prywatna sprawa, znaczy prywatna. No na Kicku największym zawsze moralnym takim problemem jest promocja hazardu, nie? Promocja to nawet nie jest promocja, to jest utrzymywanie się z hazardu, że to jest na Kicku, to od razu zaznaczmy, nie musisz promować hazardu. Jesteś po prostu na stronie, która z tego się utrzymuje. Z tego są te wszystkie pieniądze, które dostają twórcy. Co jest dla kogoś bardziej, mniej wątpliwe moralnie. To teraz patrząc na drugą stronę, na Twitchu też mamy hazard. Platforma z tego się nie utrzymuje, więc rozumiem, że trochę to mniejszy ciężar. Platforma utrzymuje się z wielu innych rzeczy, do których później przejdziemy. Przeciętny zjadacz chleba też może trafić na hazard na Twitchu. Jest to na pewno o wiele mniejsza skala. Spoko. Tutaj mamy, myślę, że możemy na to spokojnie dać punkcik moralny do Twitcha z Amazonem, nie? No i mamy tak, pole dla kontrowersyjnych twórców. No, nie ukrywajmy się, też gadałem z innymi twórcami. Kick zebrał taki niż społeczny kompletny przez tą swoją wolność słowa, gdzie możesz powiedzieć wszystko, to jest z jednej strony zaletą, z drugiej wadą. Wiemy, że na Twitchu polityka też jest kurwa taka miałka, zakazywanie takich słów jak simp, jak T-words już sławny, że większość ludzi nawet nie wie, dlaczego mają tak negatywny wydźwięk. Tak, na Twitchu, na Kicku zebrali się takie odłamki społeczeństwa, ale to nie są te... Teraz myślę, że ten wizerunek dużo się mocno zmienia.
Wydaje mi się, że też po tym, jak przenieśli się tam grzeczni twórcy, przykładowo Nieuczesana albo Awizo, to ludzie sobie uświadomili, że to jest platforma jak każda inna, prawda? Wcześniej była kojarzona z marginesem, z ludźmi, którzy dostali bana na Twitchu, z ludźmi, którzy musieli się przenieść na Kicka, bo nie mogli reklamować skrzynek, albo ludźmi, którzy no chcieli może wolności. Dla mnie w tym wypadku wolność to jest... Ja interpretuję wolność w tym wypadku jako możliwość emanowania swoim rasizmem czy homofobią, bo głównie Twitch za to banuje, Kick nie, więc nie uważam, że to jest <laughs> powód, żeby tam przechodzić.
Fajnie, że to się zmienia, bo nie ma powodu, żeby kojarzyć platformę tylko z odłamem społeczeństwa, gdzie jest tak, że ta platforma chce zarabiać na pato streamingu, platformą to jest coś, co się będzie zmieniać z czasem, że platforma będzie ten wizerunek miała zmieniany, ale też zastanówmy się teraz ze strony Twitcha. Na pewno jest tego mniej. Mocno ograniczone spożycie alkoholu, na przykład. Teraz już nie można pić za pieniądze, z tego co kojarzę. Ale mamy też inne kontrowersyjne twórczości, takie jak bardzo dużą nagość, roznegliżowane panie baseniary tak zwane, które są promowane, które niby nic nie można, ale jednak jak robią zasięgi, to można. No powiedzmy, że to nie jest też content wysokich lotów i mamy o streamerów na Kicku, którzy... To już jest trochę odklejony przykład, ale jest to jeden z sytuacji, która mogła się wydarzyć, tak? A to streamerzy jak Raf przechodzili później na strony gdzie wcześniej zostali zbanowani. Mamy panie, które bardzo dużo tworzą na swoim ciele, nie mówiąc, czy to jest złe czy dobre, też raczej są powiązane z stronami, więc nie wiem, czy dałbym tutaj jakiejkolwiek platformie punkt. Raczej są to inne dwa problemy. Jeden, gdzie się przy okazji zmienia na Kicku, ale pewnie będą te zawsze ochłapy, póki ten regulamin zostanie zaostrzony, a zostanie, nie oszukujmy się. Czasem ten regulamin będzie zaostrzany. A z drugiej strony mamy Twitcha z zabraniającym mówić słowa simp, a jednocześnie pozwalającym, kurwa, na zarabianie swoim ciałem na swojej platformie. Viewbotting właśnie nie jest do końca pewną rzeczą. To jest tak jak bardziej teoria spiskowa.
O kurwa.
Dużo osób mówi, że na Kicku mają martwy czat, a mają bardzo dużo więcej widzów na przykład. To jest coś, co ja też zauważyłem. Miałem ostatnio na rysowaniu tej postaci z Clash Royale, Castle Clashers, to moda rysowaliśmy, 25 widzów. Ja średnią widzów mam około 15. No to nie było możliwe. Był prawie martwy. Było to mocno podejrzane, jakby zostałem tego padniętą ofiarą.
To też bardzo widać, jak ci ludzie botują dosłownie. Bo naprawdę większość streamów To wchodzisz na stream, jest parę tysięcy widzów, a czat stoi. To jest niemożliwe. Szczególnie przy takich czatach, jakie mają, wiesz, ci ludzie z Twitcha w topce. To oni mają taki czat, że zapierdala wszystko przecież i jest spam. Tym bardziej na Kicku byłby spam, gdzie mogą sobie pozwolić na jakieś slury jeszcze często.
Ale z drugiej strony mamy też Twitch, gdzie twórcy ostatnio było coś się mówiło, że Twitch podbijał zasięgi ludziom na... Tutaj też takie bardziej teorie spiskowanie, robienie debili z twórców i z widzów. Bardzo mi się to nie podoba, ale masz to i tutaj okazuje się niestety, że jeżeli trzeba boostować zasięgi, to zrobią to obie strony, nie będą się zastanawiać nad tym, czy tobie to gra w smak, czy nie, czy ty tego chcesz, masz wyjebane. Myślę, że będzie strasznie chaotyczny ten film, nie? Może jakoś to skleję fajnie. Ale że nie wiem, jak to zrobię. Jaki kurwa wylew. Może dam to tylko dla wspierających? Po co to dawać dla 5 osób? Dobra. Mamy taką hipokryzję ogólną biorącą, która jest problemem. Czy Kick jest, mamy jakieś objawy hipokryzji? Ciężko, chyba za mało Kick żyje, żeby jakieś takie sytuacje hipokryzji im coś czegoś wypomnieć. Szczególnie jeżeli oni pozwalają sobie na wszystko, to ciężko tą hipokryzję wytknąć. Ale nie oszukujmy się, coś, co jest nieodłącznym elementem każdej firmy, każdej dużej firmy, jakiegoś korpo. No i Twitch jest tego dobrym przykładem, gdzie właśnie gadaliśmy wcześniej o roznegliżowanych paniach, zarabiających ciałem, banujących jednych, traktujących lepiej, banujących źle. O, jest, myślę, czy ja muszę tłumaczyć, że duża korporacja jest, powie tylko tak, żebyś był szczęśliwy, a jak źle, to powie coś innego. Myślę, że nie. I to mamy, tu kończą się takie rzeczy, które są wspólne, już się trochę kończą. Ale no Twitch coś, czyli co zmieniło wszystko tak naprawdę w postrzeganiu naszego rynku polskiego streamerskiego, to wyjebanie na Polaków. Totalne. To nie było, nie jest nic nowego, że na Twitchu się nie zarabia. I okazało się, że te spotkanie twitchowskie wszystko przegięło. Nie będę tłumaczył wam całej sytuacji, mam nadzieję, że wiecie mniej więcej, o co chodzi, bo nie od tego jest ten film. Są dość dużo, wszyscy o tym się wypowiadali, o podcastach o tym gadali, ludzie nawet, którzy nie streamują, o tym gadali. Teraz przejdziemy do takich rzeczy, które myślę, że nie ma więcej zarzutów do Kicka niż to, że żyjesz sobie z hazardu, nie? Że nawet jeżeli go nie reklamujesz, to tam jest hazard, to są pieniądze z hazardu. Jest słod, z czego są pieniądze, jak Amazon stał się wielką firmą, która się utrzymuje. No nie, nie, nie jest hazardu, o dziwo nie zaskoczę was, to nie jest hazardu. Nie znalazłem nic. <laughs> Research do tego filmu też był bardzo mały, to jest raczej moja luźna gadka. Ale generalnie przekażę, przedstawię wam problemy, jakie mają, jakie powodują duże korporacje globalne, jak wykorzystują ptaków i to też się tyczy Amazona. Przede wszystkim Nie wiesz, gdzie Amazon płaci swoje podatki. Tam, na Stake'u, który też bawi się tymi swoimi podatkami na pewno. Tylko tutaj wszystkie rzeczy będą, że Stake jest gdzieś taki, nie jest globalny, a na taką skalę, jest raczej jakiś takim pierdkiem w porównaniu do Amazonu. Może trochę mu umniejszam. Nie ma za bardzo researchu. Nie jesteśmy tutaj, żeby słuchać researchu, tylko takiego yapowania o niczym. Też nie wiesz, z czego są te pieniądze. Coś takiego jak sytuacja rajów podatkowych, tak? Gdzie zakładasz swoje firmy, przedsiębiorstwa w krajach, gdzie podatki są mniejsze, rozpierdala to wszystko. To czy to jest takie złe? Pewnie nie. Dla was, co tam to robi, nie? Rozpierdala to tylko ekonomię w tych małych kraikach. No, znamy zjawisko rajów podatkowych.
Raczej nie.
Stake robi to, Twitch też. Ale jeżeli masz produkcję, twoja firma coś produkuje, jak Amazon. Jak myślisz, gdzie będziesz chciał założyć swoje fabryki? W Ameryce? Płacić normalne stawki? Czy na przykład na jakimś wypizdowiu dolnym, gdzie utrzymują się za 10 zł miesięcznie? Może skrajny przykład, nie znam dokładnych liczb. Cała twoja firma opiera się na tym, że ludzie produkują dla ciebie produkty, na których nigdy ich nie będzie stać, bo żeby kupić produkt, który robią w fabryce od 20 lat, to musieli pracować kolejne 20, żeby ich było stać na tą pierdoloną książkę, którą... Dobra, to książki chyba bardziej automatyczne są. Nie wiem, jakieś pierdolone buty. Działają te wszystkie twoje Nike i Amazon wcale nie będzie w tym inny. Nie wiem, czy Amazon ma jakieś ciuchy akurat. Ja dużo uczyłem się o tym w kontekście ciuchów. Amazon ciuchy. Nie wiem, odpala mi się Shein, więc całkiem niezłe. Nie wiem, czy ma jakąś swoją markę Amazon. No załóżmy, ale jakieś elektryczne kurwa piloty, inne pierdoły. Elektryczne sprzęty, Alexy, Despacito. To jest kurwa wszystko stworzone na wyzysku ludzkim. Na tym, że idą do krajów, które mają spierdoloną gospodarkę, uzależniają całą gospodarkę tego kraju od swojej fabryki. Kraju. Pewnie to jest mniejsza skala, na przykład całego miasta. I jednocześnie cały czas pogarszając stan życia w tym kraju, że tam jest coraz pogłębiając tą biedę, a jednocześnie ten kraj już jest tak uzależniony, bo cała gospodarka utrzymuje się na tych pierdolonych fabrykach firm, które żyją na wyzysku. Teraz bardzo uogólniłem dość może duży problem, który jest globalny, ale nie wiem, czy może wiele ludzi nie jest tego świadomych. Weźcie to przez palce, najlepiej zrobić sobie jakiś research, pouczyć się, czym jest globalizacja. Wszystkie chyba klucze ochrony powiedziałem. Teraz sobie porównamy to do na przykład takiego hazardu. Hazard jest ogólnodostępny, gdzieś ma jakieś swoje regulacje. W Polsce jest nielegalny, tak? Taki stake jest nielegalny w Polsce na przykład. Ale Oj, tu masz rzecz, która rozpierdala ludziom życia. Tu masz rzecz, którą rozpierdala ludziom życia. Dlaczego nagle teraz, kiedy ludzie przechodzą z platformy na platformę, jest taki duży problem? Czemu ten hazard nagle stał się problemem dla ciebie, twórco? Kolega Ignacy bardzo mocno w to uderzał. Jak to jest bardzo shady, ale mam w ogóle zajebisty odrost. A kompletnie, jak na tak otwartego człowieka z takim otwartym umysłem, bardzo mnie to bolało, że nie poruszył tego problemu, że ej, ale ci twórcy wcześniej zarabiali z pieniędzy Amazonu, który jest takim kurwa pierdolonym degeneratem. Czy nie mówiąc o wszystkich dramach, bo tych, jeżeli chciałem sobie zrobić research do tego i czytałem o dramach Amazonu, ale ja nie mogłem się przeskrolować przez te całe gówno, przez te szambo, hydraulika.
Pierdolę, kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił i kurwa!
Na przykład przykład tego, jak się tam pracuje, ile się słyszało, że masz inwigilację totalną pracowników, masz zero prywatności, masz kurwa też wyzysk. Nawet jeżeli jesteś tym amazońskim kurwa kurierem, czy nie kurierem, tam sobie w magazynach pracujesz w Ameryce, gdzie dostajesz te wszystkie rzeczy sprowadzone z tych krajów podatkowych, innego gówna, tam prawie nie masz życia, kurwa, jesteś cały czas pierdoloną maszynką, która jest kontrolowana, żeby nie mogła skończyć tej roboty. Chuj z tym. I czemu tak ciężko jest przełknąć ludziom, że pieniądze, które zarobią twórcy, są z hazardu, a nikt w ogóle nie przejmuje się tym, że pieniądze, które ludzie zarabiali z Twitcha, są takiego molocha, kurwa, który dość, że rozpierdala ludzkie życia skalę globalną, to jeszcze nie prekursorem, który wykorzystuje wszystkie mechanizmy, kurwa, wykorzystują wszystkie sklepy, tak? Chodzi o takie typu rzeczy homo. Homo? Co? FOMO. Chodzi o rzeczy typu FOMO na przykład, czy inne pierdolone. To jest, kurwa, przeszyty od kości gównem. Tak, i teraz ja nie mówię, uważam, że cokolwiek jakby nie mamy wyjścia trochę. Ja na przykład kocham tworzyć i no to jest wybranie między złym a złem. Ja nie mówię do twórców trochę teraz, tylko mówię, co ci to robi różnicę? Czy naprawdę będziesz jebał tego gościa, że poszedł z tej platformy na tą, albo dalej został na tej? Nie ma jakby dobrego wyjścia. Nie ma. Jesteśmy trochę jak w zakończeniu Clair Obscur, które nieważne co wybierzesz, będzie gorzko-słodkie, gorzko-smutne. Tak, no i teraz sobie bym jeszcze pogadał szybko, już mamy 17 minut, ja PD, jak to miał być krótki film, ale to się pewnie skróci. Żeby sobie jeszcze pogadać o tych, jakie są korzyści, nie? No bo wiemy już, że na Kicku się więcej zarabia, ale to zarabiają więcej duzi twórcy. Małym wypierdkiem, mając tam poniżej 100 widzów, myślę, że to nie robi ci żadnej różnicy. Przede wszystkim, no i tak tutaj nie zarabiasz. Masz większy procent z subów. To jest jedyne, co ci dostajesz finansowo z bycia małym twórcą i przychodząc na Kicka. Tylko nie masz Prime'a.
A Twitch pewnie jest głównie platformą do tego, żeby promować aktualnie Amazon Prime'a, więc tego więcej nie dostaję z tego owsy. Miałem tym zarządzać. To jest jebane w ogóle. Takim kurwa maszynę, monopol przez tyle lat i nie umieć zarobić na tym. Wow. Tak. Może jesteś małym twórcą, może jesteś większym. Idź na to. Jeżeli chcesz zarobić duży twórca nie ma dużego problemu. Przejdzie sobie, będzie multistreamował, przenosił tych ludzi. To jest coraz bardziej popularne, świadome. Jest w świadomości ludzi, że jeżeli nie ma mojego twórcy na Twitchu, może być na Kicku. Wow. Ale jeżeli jesteś małym twórcą, właśnie ma poniżej tych 100 widzów, to myślę, że nie opłaca ci się w ogóle przychodzić na Kicka. Nie masz jakichkolwiek ludzi, którzy kojarzą. Nie masz tego zgranego community. Ja mam to szczęście, że na szczęście idąc na Kicka, wszyscy tak naprawdę poszli ze mną. Nie ma żadnego problemu, żeby ludzie, którzy przychodzili do mnie na Twitcha, przychodzili do mnie na Kicka. Jednakże się wiąże przejście to, że nie każdy ma tak zbudowane community. Im ono jest większe, tym ciężej o to, żeby wszyscy przeszli. I co ty byś zyskał, przechodząc jako mały twórca? No pewnie nic. Pewnie byś tylko stracił. Pieniędzy nie dostaniesz właśnie więcej z subów, bo nie ma Prime'a. A u was moje 90% subów jest z Prime'ów. Pieniążkowo nie licz, mały twórco, że tam coś zrobisz. No ale teraz wchodzi takie FOMO właśnie wchodzi, że a co to jeżeli teraz pociąg, jedzie jakiś pociąg, zacząć streamować na Kicku, stworzyć tam coś, odjedzie. Jak teraz nie skorzystasz? Nie będzie tak. Przeniesienie się platformą na jedną a drugą nie robi różnicy. Ty, jeżeli będziesz musiał się przenieść na platformę, bo Twitch zacznie umierać, zrobisz to teraz czy później, nie stracisz. Duży twórca ma coś do stracenia. Ma do stracenia te pieniądze, które może teraz zarabiać na Kicku. Ale nie masz tych pieniędzy. Jako mały twórca masz się bawić w ten multistreaming, po co masz sobie dokładać robienie dodatkowych alertów? Ja niestety sobie to zrobiłem. Ja chciałem. Bo u mnie przychodziło coś takiego, że monopol nigdy nie jest dobry. Może właśnie teraz przejdziemy, dlaczego ja zacząłem streamować na Kicku, skoro to jest tak nieopłacalne, nie? Z kim ja zacząłem streamować na TikToku. Po 3 miesiącach streamów na TikToku stworzyłem sobie jakichś tak pierwszych widzów. Zaczęliśmy właśnie streamować na Kicku. Pierwsze, to była moja pierwsza myśl. Czemu? Jebać monopol. Jeżeli mogę jakoś zwalczać, mogę dać sygnał, że idźmy na inną platformę, jebać tego Twitcha z tą cenzurą, z tym wszystkim, to idźmy na inną platformę. To sobie bardzo szybko uświadomiłem, kim ja jestem.
Prawda jest taka, że jesteś chujem do szczania.
Że nic nie zmienię. Fajnie, że w moim serduszku czułem się lepiej, nie? Że nie jestem na tym paskudnym Twitchu. To, no ja moralnie będę oceniał chyba go nawet jako gorszego od Kicka. Moralnie. Bo czułbym się chyba lepiej streamując na Kicku niż na Twitchu, moralnie. Ale tam zacząłem, ale kim ja jestem? Nic nie zmieni. Póki duży twórcy tu nie przyjdą, nie ma sensu. Poszedłem na Twitcha, streamowałem tam prawie rok. No i teraz był ten duży ruch, to uznałem, no to będę... Nie no, muszę. Muszę, teraz jest taki wielki ruch, muszę być jego częścią. Niestety ten ruch się wypalił tak szybko, jak się pojawił i tak samo dużo znaczył, jak każdy proces w internecie. Czyli nic. Więc no ja najpewniej będę wracał na Twitcha teraz. Jest to ostatni... Nie wiem, czy jeszcze dziś... Może to już nawet tak teraz ten film wychodzi, to już jestem na Twitchu odpalony. Boże, o czym ja gadałem? Możemy uznać, że to jest podcast? Tego za bardzo montować. Mam wrażenie, że to jest taki yapping do dupy. <laughs> Ja pili. Nie zgubiłem się, wiecie? Tak, no ja wrócę na Twitcha. Jeszcze mogę tak powiedzieć, że Twitch ogólnie dalej, jako platforma, jest w chuj lepszym miejscem do streamowania ciągle. Mimo że Kick zajebał mu cały interfejs, chuj dużo tam nie działa, dużo stron nie jest przystosowanych do Kicka. Na przykład Discord, nie masz powiązania z rolą suba, nie możesz tak łatwo tego zrobić, musisz jakiegoś bota naokoło, gdzie przez Twitcha to jest 2-3 kliknięcia. Stream Elements jest o wiele bardziej chujowiej działa od Kicka, nie masz na przykład alertów dla rajdów. Chciałem to zrobić przez osobną aplikację, przez Botrixa. Jest upierdliwe dla twórców, dla widzów. Można timeoutować na sekundę, żeby usunąć szybko wiadomość, tylko trzeba na przynajmniej minutę. Rzeczy skurwiające. Jak to sobie leci, nie? To możemy wyciągnąć z tego całego mojego yappingu. To nie robi różnicy widzu. Pewnie chciałbyś mieć wszystkich streamerów w jednym miejscu. To ci robi różnicę. Ale czy serio jest sens oceniać, kurwa, tych wszystkich twórców? Coś tam zasną na tą platformę, ci na tą, że polecieli na pieniądze. Wszyscy to robimy dla pieniędzy, wszyscy chcemy żyć z tego. I ja mam takie podejście, że tak. Ignacy mówi na przykład, będę znowu do niego wracam, bo bardzo mnie to zakuło jakoś w serduszko, że ej, ale ty nie musisz się utrzymywać ze streamingu. Tak.
On też nie musi się utrzymywać z YouTube'a.
To czy będzie mógł robić 12 filmów miesięcznie? Dobra, nie wiem, ile on robi. Jeden na tydzień chyba jest u Ignacego, szybki research. No jeden na tydzień jest film u Ignacego. Ciekawe, czy miałby robić tak jeden film na tydzień, jakby zapierdalał na kasie w Biedronce przy okazji, nie? Ja chcę zarabiać na tej mojej pracy, na moim YouTubie, na moim Twitchu, żeby móc to robić, żeby móc zrobić tego więcej, bo to kocham. Nie, że chcę zarabiać więcej, bo chcę mieć więcej czasu na tą moją pasję, bo czuję się z tym zajebiście. Teraz ziomek, który jest w zajebistej sytuacji, który mam wrażenie jest zawsze tego świadomy, który mam wrażenie, że Z całkiem zajebistym autorytetem do wzięcia sobie w internecie. I mi nie musisz na tym zarabiać, może to być twoje hobby. A czy jakimś takim mega spełnieniem się w życiu jest właśnie, że możesz zarabiać na swoim hobby? Daj mi to robić, nie oceniaj mnie. Teraz ja pójdę na platformę, to daje mi większe możliwości spełnienia się w moim hobby, w mojej pasji, bo jest wątpliwa moralnie dla ciebie, a nawet nie spojrzałeś, jak to wcześniej wyglądało. Wszystkich twórców. Ja nie mam, żeby... Może nie jestem zły na Ignacego. O, może nie wiem, jak to nazwać. Nie jest tak, że uderzam jakoś bardzo w Ignacego. Bardziej trochę liczę, że bardziej czuję, że minął jakiś ważny element. Bardzo uogólnił twórczość w internecie moją i wszystkich małych twórców spłycił do jakichś ludzi, którzy i tak nie mają szans, nie? Że rozumiem podejście, nie wszyscy nas muszą pracować w internecie, nie każdy z nas będzie influencerem. To jest jakiś taki dziwny trend, że wszyscy nim muszą być. Ale kurwa, gatekeepujesz kurwa bycie gatekeepujesz swój zawód? Czy to jest gatekeeping zawodu? Nie wiem. Strasznie mnie to jakoś tak podburzyło. Nie absolutnie, żeby kompletnie go nienawidzić, absolutnie nie. Bardzo lubię Ignacego, bardzo dużo jako twórca dla mnie znaczy. No, ten temat bym skończył. A wy co sądzicie? Oglądacie Kicka, założyliście konto tam? Daliście lajka pod tym filmem, gościu, daj lajka. Jezu, godziny gadki. Ale nie chcę się tego montować. Mam nadzieję, że miło się tego słuchało, tego. Cześć!